Siema Łukasz.
Siema Kuba.
Jedziemy?
Zaczynamy. Piątek brzmi dobrze.
Piątek? <laughs> Brzmi dobrze.
Witam Was w kolejnym odcinku Piątek brzmi dobrze pod tytułem Era.
Rap.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o...
Rapie.
Rozmawiamy dlatego, że całe nasze młode życie kręciło się wokół
Rapu.
i wszystko, co było związane z muzyką, tak naprawdę to był cały czas z nasie.
Rap.
Kuba, ty jesteś dzisiaj gościem Piątek brzmi dobrze, ja jestem gościem Trójmiasta, więc nie wiem, kto jest czyim gościem, ale generalnie jesteś niezłym gościem.
Spokojnie.
<laughs> Postanowiliśmy pogadać o muzyce, która tak naprawdę na LinkedInie nas połączyła. Muzyce, która zagościła w naszym młodym życiu i została do dzisiaj przez lata.
Zdecydowanie.
I Kuba jest takim ambasadorem rapu na LinkedInie moim zdaniem, słuchajcie.
<laughs>
Ten facet nawet jak mówi, to on rapuje. <laughs> Więc postanowiliśmy wreszcie przy okazji mojej wizyty w Trójmieście spotkać się i porozmawiać na temat nurtu, który nie wszyscy rozumieją.
Mocno powiedziane. Mhm.
Myślę, że powinniśmy wyjść od tego, żeby wyjaśnić, czym jest rap, a czym jest hip-hop, bo to jest bardzo często mylone i dobrze by było, żeby wyjaśnić widzom, słuchaczom, Piątek brzmi dobrze, na czym polega ta różnica.
Tak, pozdrawiamy widzów i radiosłuchaczy. No różnica, słuchajcie, jest taka. U źródeł hip-hopu leży 5 takich elementów. Wśród nich jest breakdance, jest muzyka, jest graffiti, są jeszcze jakieś dwa, DJing i jest jakiś piąty.
DJing. Kuba. <laughs>
<laughs> A rap to jest po prostu jeden z elementów hip-hopu, muzyka. A piąty element to jest wiedza. Wiedza i oni bardzo, bardzo stawiali na wiedzę i na świadomość tego, czym jest ta kultura, jakie niesie wartości.
A, dokładnie. No to mówię Kuba. Kuba, jak się rap w twoim życiu pojawił? Gdzie on się zakiełkował, zapoczątkował? W jakim momencie twojego życia? I jak to wspominasz?
Wiesz co, rap w moim życiu pojawił się w postaci chyba New Kids on the Block albo jakiejś lekko rapowej piosenki, nie Kelly Family, tylko jak oni się nazywali, ten boys band najsłynniejszy, Backstreet Boys.
Kelly Family. <laughs> NSYNC. Backstreet Boys.
Backstreet Boys mieli jakąś taką piosenkę, gdzie ktoś tam przez chwilę rapował. Bardzo mi się to spodobało. Potem przez długi czas słuchałem grunge'u, Nirwany, nosiłem długie włosy, ale w pewnym momencie ten rap do mnie wrócił i to głównie za sprawą polskich wykonawców. Kaliber 44 to był chyba taki mój pierwszy, a pierwsza kaseta, którą sobie kupiłem, to była Paktofonika i to mi w ogóle rozwaliło głowę, jak ich usłyszałem i pomyślałem sobie, że chłopaki są niesamowici.
Ja jakby wracając myślą do dzieciństwa, czy do tych czasów podstawówki tak naprawdę, to u mnie to się zaczęło od pierwszy raz, kiedy posłuchałem Tupaka.
Pierwszy raz słuchałem Wu-Tang Clan.
Mhm.
To były takie kawałki, które jakby zakiełkowały we mnie <laughs> nurtem rapowym. I tak już potem zostało. Potem zacząłem to odkrywać coraz bardziej.
Mhm, mhm. No ja powiem,
Ja myślę, że ten okres podstawówki to jest taka chwila, taki moment, gdzie rzeczywiście to, czym nasiąkniesz, tak potem zostaje w tobie i szczególnie pod względem muzycznym. To rzeczywiście jest tak, że potem zostaje to z tobą na lata. No w naszym przypadku to był rap i fajnie. Kuba, a co było twoją taką zajawką, gdzie pamiętasz, że zaczynałeś się tym strasznie ekscytować, jarać tak naprawdę, jeżeli chodzi o rap?
wiesz co, takie dwie rzeczy bym wymienił. Raz to już wspomniany ten polski hip-hop, który mnie utwierdził w przekonaniu, że są ludzie, którzy myślą, czują podobnie, zwracają na te same rzeczy uwagę, a przy okazji są tacy silni, pewni siebie, zmotywowani do działania, a nie tacy jak często autorzy ballad rockowych, lekko rozpłakani.
Mhm.
Drugą rzeczą, która mnie tam w pewnym momencie zachwyciła, to był taki świadomy rap. I w momencie, kiedy sobie usłyszałem Mos Defa, czy Taliba Kweli, czy Masta Ace'a, którzy mówią o takich fajnych rzeczach, że jest jedna miłość, że wszyscy musimy się szanować i tak dalej, i tak dalej, to do mnie bardzo trafiło.
Takim moim, pamiętam, przeokrutną zajawką, czymś, co słuchałem non-stop, jak tylko mogłem, był utwór Still Dre, doktora Dre i Snoop Dogga.
Mhm, mhm.
To pianinko tam, które było, to rzeczywiście to było coś, co.
O no. Tyn, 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 tyn.
<laughs> Dokładnie. No, człowiek orkiestra jednak. <laughs> To było coś, co mnie strasznie ujęło.
Mhm.
I mimo, że tam było o tych samochodach i latały dookoła dziewczyny i nawet Eminem gdzieś tam się na teledysku wkręcił, to był rzeczywiście melodia, która mnie ogromnie poruszyła i no ten kawałek do dzisiaj, jak go puszczam, na mnie działa.
Mhm. Tak. Mi też. Taką mi radość sprawia, kiedy go słucham.
To jest coś niesamowitego.
I w ogóle ta płyta Dre to był przełom taki w hip-hopie, bo on wprowadził tyle tam melodyczności do tego, tyle takiego fajnego flow muzycznego, a jednocześnie pozostał taki właśnie prawdziwy.
Tak.
To nie było jakieś R&B śpiewane, tylko do takich fajnych, grubych bitów, płynącej melodii.
Tak, ale była to pierwsza płyta doktora Dre, która była takim odejściem od tego old schoolu.
Tak. No chyba tak. Natomiast wiesz, nie ma nic złego w samochodach i w pieniądzach i we wszystkim innym, o czym dużo artystów rapowych śpiewa, bo <clears throat> no sami z nich korzystamy, nie? No powiedz, czy nie jest przyjemnie przejechać się fajnym autem albo wydać trochę szmalu gdzieś? Wiadomo, <laughs> <laughs> Wiadomo, że to nie jest jakby najistotniejsza część życia i są ważniejsze rzeczy niż pieniądze, ale jak już są, to można o nich pogadać czy pokiwać sobie głową w rytm muzyki doktora Dre.
Niektórzy nawet po molo kiedyś jeździli. <laughs> Wracamy do rozmowy. Dzisiejszym gościem, Piątek brzmi dobrze, jest moja LinkedInowa bratnia dusza, Kuba Dusza.
A dzisiejszym gościem w Sopocie jest mój klinowy czarny brat Łukasz.
Czarny nie ze względu na brodę, tylko tego, co słuchamy, bo mówimy dziś o rapie.
Tak jest.
Jak rap wpłynął na twoje dorosłe życie?
Wiesz co, rap wpływa na moje dorosłe życie cały czas. Jakby to, że go słucham i to, że on daje taką pozytywkę pozytywnej energii, <laughs> pozytywkę pozytywnej energii, a nawet dawkę pozytywnej energii, sprawia, że jakby mam siłę czasem robić rzeczy, na które niekoniecznie miałbym ochotę, albo mam siłę się uniezależnić od tego, co myślą inni ludzie, jak traktuje mnie świat, bo świat traktuje nas różnie i to my tak naprawdę wpływamy na to, jak możemy postępować w każdej chwili. Więc chłopaki, którzy zadzierają trochę nosa, którzy się przechwalają, którzy są trochę aroganccy albo tacy bardzo pewni siebie, jakby podbudowują mnie w tym nastroju i bardzo lubię być w tym nastroju, kiedy to ja mam kontrolę, kiedy czuję się niezależny, kiedy mogę robić wszystko, na co mam ochotę i tak naprawdę mam spokojną głowę, bo wiem, że wszystko zależy ode mnie.
No to już nie tylko dawka, ale prawie taki zastrzyk, nie?
No to...
<laughs> Ja powiem Ci szczerze, że z tego, co kiedyś słuchałem, jak byłem dzieciakiem, do dziś zostały kawałki, które włączając sprawiają, że ja jestem nakręcony do działania. To jest dla mnie taka bardzo, bardzo duża motywacja. I rzeczywiście jest coś takiego w tej szczerości rapu i w tej sile, że potrafimy przebrnąć przez sytuacje, które są dla nas bardzo trudne, a w sytuacjach, które wydają nam się trudne, słuchając tej motywującej muzyki, napędzamy się do działania. Czy u Ciebie tak jest?
Zdecydowanie.
Zdecydowanie tak.
<laughs> Zdecydowanie tak.
Słuchajcie, nasze spotkanie jest najlepszym dowodem, że muzyka łączy ludzi, że w naszym przypadku rap łączy ludzi. Myślę, że nigdy, gdyby nie było LinkedIna, gdyby nie powstał Piątek brzmi dobrze, to byśmy z Kubą nigdy się nie spotkali, mimo że wielokrotnie byłem w Trójmieście, to na pewno byśmy na siebie się nie natknęli, gdyby nie ta platforma społecznościowa.
Mhm. Moglibyśmy się nawet minąć i krzywo na siebie spojrzeć, a tak?
<laughs> Myślę.
Patrz, jak się uśmiechamy.
No, on krzywo dzisiaj na mnie patrzył, jak się ze mną przywitał, ale to nie będę wam mówił. <laughs> Taki Kuba już jest, on jest taki smutny generalnie i nerwowy zawsze. <laughs>
No, kamera odmienia ludzi.
Kuba, <laughs> w jaki sposób rap wpłynął na to, co wykonujesz zawodowo? Czy on w ogóle na to wpływa, czy nie? Gdybyś dalej słuchał tej Nirwany, dalej nosił długie włosy, które już ci wypadły, <laughs> ale przynajmniej miałbyś z tyłu, <laughs> to teraz byś był innym człowiekiem?
Mhm. Dwa fajne wątki, wydaje mi się, tu są. Jeden to jest taki, że ten rap, który buduje twoją pewność siebie i wspomaga cię w tym wierzeniu w siebie, pozwalał mi podejmować odważne decyzje zawodowe, czy to pracowałem w firmach, czy teraz na własny rachunek. Więc pozwolił mi w ten sposób pokierować swoim życiem, że robiłem to, co mi w duszy grało wewnętrznie, a już bardzo konkretnie teraz, jak ostatnio zacząłem nagrywać filmiki, wrzucać je na LinkedIna, no to obserwowanie chłopaków, którzy są tak spontaniczni, to też jest taka potężna inspiracja. Myślę, że nie byłbym w takim kształcie albo nie doszedłbym do tego tak szybko, że jestem taki swobodny i tak się fajnie czuję, jakby mówiąc do ludzi, gdyby nie to, że zobaczyłem, że inni ludzie, którzy mają coś do powiedzenia, robią to w ten sposób.
Wychowaliśmy się na tym gruncie, o którym mówiliśmy, czyli gdzieś tam klimatów doktora Dre, Tupaka, Wu-Tang Clanu.
Mhm.
I dla nas Run DMC czy nie wiem, Afrika Bambaataa to był taki old school. To mi się wydawało, że to jakieś czasy dinozaurów i to, co my słuchamy, to będzie już na lata, bo to jest taki prawdziwy rap.
Mhm. Mhm.
On tak fajnie ewoluował.
Mhm. Mhm.
To Still Dre wspomniane wcześniej, o którym mówiliśmy, to był kierunek, w którym ja myślałem, że rap się będzie rozwijał.
Wyznacznik, nie?
Rozwinął się na przestrzeni lat fantastycznie, bo DJ Premier i wielu innych wspaniałych DJ-ów stworzyli niesamowitą muzykę, stworzyli coś niebywałego, poszli w kierunki, których się nie spodziewaliśmy, że w ogóle istnieją takie dźwięki, a oni tworzyli coś takiego.
Tak.
I rzeczywiście on ewoluował na przestrzeni lat bardzo mocno i szedł w bardzo fajnym kierunku, aż do pewnego momentu, nie wiem, czy przed 5, 10 latami, kiedy w modę wszedł ten nurt, który przyszedł z Atlanty. Wiesz, tam pierwszy był Outkast, nie?
Mhm.
I to był naprawdę fajny rap. A stworzyło się coś, czego ja generalnie już nie jestem w stanie nazwać rapem, ale być może to tak jest, że teraz dzieciaki nam powiedzą, no wysłuchaliście old schoolu, tak?
Mhm.
To jest rap, to jest prawdziwy rap.
Tak, tak. Co to miało być? Tak, tak, tak.
To, co teraz jest tworzone, dla mnie taka trochę sieczka, takie trochę rytmy disco polo.
Mhm, mhm.
Chłopaki tacy jak Rich the Kid czy <laughs> Playboi Carti, ja nie umiem nawet przytoczyć tych nazw.
No.
I dzieciaki ci dzisiaj powiedzą, że to jest prawdziwy rap, więc nie można tego zatrzymać, to na pewno się zmieni.
Mhm.
To tak samo jest jak z LinkedInem, który na początku był platformą do wirtualnego CV tak naprawdę.
Mhm, mhm.
Ewoluował do takiej platformy fajnej, biznesowej, gdzie można było dużą dawkę wiedzy zdobyć.
Myślę, że jesteśmy teraz w golden era LinkedIn, tak jak była golden era rapu, tego melodyjnego.
Myślę, że jesteśmy. To jest teraz Still Dre.
Okej.
<laughs>
Okej. Są piosenki, które przez cały czas utrzymują jedno tempo. C, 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 c.
Tak.
A oprócz tego jakiś młody, zaangażowany chłopak wykrzykuje tam o tym, ile ma pieniędzy i że ma wszystko w dupie. I to jest ten rap w dużej mierze, który teraz jest na fali, ale wciąż są artyści, którzy tworzą ten zaangażowany rap. Ostatnia płyta Jay-Z 4:44, no fantastyczne utwory w moim wypadku.
A jak spotkamy się tak za 30 lat, to myślę, że będziemy już takimi dziadkami z laskami ledwo chodzącymi po molo, słuchającymi dalej rapu?
Jeżeli słuch pozwoli. <laughs>
Mamy nadzieję, że dzisiejsza playlista, którą przygotowaliśmy, a przygotowywaliśmy ją w pocie czoła, bo ciężko było spośród całej masy hitów, które znaliśmy, wybrać coś, co się zmieści w 20 utworach. Mamy nadzieję, że coś Wam się z tego spodoba, że coś weźmiecie do siebie jako motywator, jako siła, jako coś prawdziwego. No i że Wasze głowy też się zaczną bujać w rytm rapu.
<laughs> Kropka.
Do zobaczenia. <laughs> Kuba, dzięki za rozmowę. To była ogromna przyjemność. Dzięki.
Dla mnie też.
Kuba, chcę Ci zadać bardzo ważne pytanie w tej chwili. Czy włączyłeś mikrofon? <laughs>
Tak.